Witajcie kochani w kolejnym odcinku Aldarar Plays Minecraft. Jak widzicie, świat mi się wczytuje i znalazłem się w ogóle w nowym świecie i jest zachód słońca. Normalnie jak się wczytuje nowy świat, to jest wschód słońca, ale u mnie wszystko jest na opak. Wszystko chce, żebym po prostu nie nagrywał tej serii. Za każdym razem coś się dzieje. Czy to po prostu, nie wiem, czy to mi się świat po prostu przez przypadek usuwa, czy nie wiem, czy ktoś mnie zaraz zabije, czy księżyc wstanie krwisty, dobrze, że spełnia. Witajcie świnki. <laughs> Moi mili, po prostu muszę to włączyć. Po prostu tworząc ostatniego moda, odcinek do moda oczywiście, Doggy Talents, przez przypadek usunąłem tamten świat, na którym budowałem, ponieważ światy jakby, może to pokażę, nie tu. Światy po prostu jak są, kolejne, na przykład stworzę sobie nowy teraz, New World, bla bla bla, Generating, generating i po prostu teraz muszę wyjść stąd. I one nawzajem się, że tak powiem, widzicie, on jest już jako pierwszy świat. To jest wyższy. I jak zacznę grać na tym, New World zwykły. Dobra, tu gdzie skończyłem. I widzicie, ten New World jest wyżej. Przed chwilą ten był wyżej wcześniej, teraz ten jest wyżej. I po prostu one się zamieniają, po prostu, który ostatni świat graliśmy jest na samej górze. I ja nie wiedziałem o tym i po prostu myślałem, że ten dolny świat któryś to tam jest ten gorszy, że tak powiem. One zawsze, że zawsze są w tym samym miejscu i po prostu myślałem, że usunąłem Doggy Talents świat, tam inny jeszcze. No i po prostu usunąłem tamten <laughs> świat, na którym grałem, ale to nie szkodzi nic, ponieważ znalazłem świetny świat. Zresztą tamten świat był taki dosyć, powiem wam, dziwny. I to ułożenie terenu też było dosyć dziwne, a nie chciało mi się już szukać, słuchajcie, na tamtym świecie fajnego kawałka ziemi i po prostu znalazłem sobie tutaj, gdyż mój spawn point jest w ogóle gdzie indziej. Przyleciałem sobie tutaj, nie będę ukrywał, na miotle i po prostu albo wam włączę i wam pokażę. Myślę, że no oczywiście nie będę grał z tym modem Flying Commands i tam ogólnie Single Player Commands, tylko chciałem go, znaczy go używałem po prostu do modów, żeby było łatwiej mi pokazać, co tam się dzieje. Uważam, że ten świat jest dużo lepszy, w sensie ta kraina tutaj, ponieważ jest więcej i bliżej dużo terenu płaskiego, na którym będę mógł budować. Także tu mam ogólnie bagna, tu za chwilę mam gdzieś tam pustynię.
Tam gdzieś mam pustynię. I powiem wam szczerze, o tu chyba nie, tu nie. No i dużo o tu właśnie, tu są płaski teren, się zaczynają równiny. I tutaj można budować, tutaj właśnie mam góry niedaleko, zobaczcie, jak to fajnie wygląda tutaj daszek. Naprawdę mnóstwo pomysłów, tutaj jakieś źródełko, tutaj sobie rzeczka płynie. <clears throat> No wczytuj się, wczytuj się świecie. To będzie taki odcinek, znaczy kawałek odcinka będzie taki pokazowy. Tak, tak. Aldarar, powiedz, który ty świat już stworzyłeś i pewnie <laughs> nie ostatni. Nie, mam nadzieję, że ostatni, bo to jest już przegięcie zwykłe. Nie chcę cloudów. Mi tylko zasłaniają póki co. Dobra, nieważne. Nie będę pokazywał tego wszystkiego, bo nie ma sensu. Wiem w każdym razie, że zobaczcie, tu jest rzeczka i ona rzeczka wypływa sobie na morze. Czy do morza wpływa. No i ogólnie będzie można zwiedzać dalej. Wczytuj się, przecież nie masz. O, widzicie, pustynia się zaczyna, także dostęp do piasku jest bliziutko. Fajna sprawa. Naprawdę to mi się podoba. Tutaj ten świat. Zwłaszcza, że tych gór jest dużo, dużo więcej tutaj. I krówki są przede wszystkim. Tam krówek słabo było z krówkami. Także gdzieś tam kurczaki biegają, świnki są, także na pewno zrobię tutaj to. Co to jest za ten? Co tu się stało? Zobaczcie, świnki są, także fajnie. Tu jest jakaś jaskinka. O, fajnie, fajnie. Fajnie. Także ja zacznę, po prostu zbuduję tutaj, że tak powiem, dojdę do tego momentu w grze, w którym byłem ostatnio, czyli będę miał zagrody, będę miał pseudochatę, trochę materiałów, trochę narzędzi i dużo pomysłów, co zrobić dalej. Także do tego momentu dojdę. O, krówki tutaj, że tak powiem, zbiorę w jakieś miejsce, także ogarnę to sobie wszystko. Tu mam źródełko. Fajnie, fajnie, naprawdę musicie przyznać, że dosyć fajnie to wygląda tutaj. No i dobra, no i myślałem właśnie, tutaj mam owieczki też do zgarnięcia. Świnki, także tu jest kawałek fajnego, czystego terenu też się zrobi. Tylko że dom, nie wiem właśnie, gdzie będę chciał mieć dom. Albo na polanie, tam, albo tu. Nie wiem, nie wiem jeszcze. Ale to za chwilę się dowiecie, gdyż teraz robię cięcie i widzimy się, jak już będę miał wszystko zbudowane. No dobra, jestem. Co się zmieniło? Dużo rzeczy się <laughs> zmieniło. Wyrównałem teren. Ile ja czasu na to <laughs> kurde zmarnowałem. To jest mała baja. Wyrównałem teren, zrobiłem sobie farmę. Tu jest wejście.
Także tutaj mogę. Na razie taka mała, ponieważ więcej nasion nie miałem. Zresztą aż tak nie potrzebuję dużo, zwłaszcza że już zebrałem kilka razy. Co najważniejszego, że mi się owce udało znaleźć. Zostały tylko dwie, ponieważ musiałem jedną dziabnąć szybko, bo spada, <laughs> w sumie by spadła tak czy inaczej, więc najważniejsze, że zrobiłem wyprawę po żelazo, zrobiłem nożyczki, zrobiłem kubełek. Najadłem się troszkę, bo świnek troszkę mi się też namnożyło. Tudzież kurczaków też połapałem trochę. No sporo, sporo czasu tego minęło. Powiem szczerze, że no <laughs> nie próżnowałem. No i zrobiłem taki domek. Zrobiłem ze szkła, też poszedłem potem. Dobrze, że to ten piasek mam blisko. No, także tak to wygląda na razie, skromnie. Dość ciasno. Tu creeper patrzący. Aha, właśnie, muszę ten. Zrobiłem sobie, jak widzicie, szklane szyby. Dobra, działa. Nie tu. Dobrze, że szyby się ten. Nie tu. Fuck. O. Myślałem, że szyby się nie tłuką. Że można je zebrać potem, ale widać nie można już. No i tak to wygląda. Tu jak widzicie mam kilka rzeczy. O właśnie, jeszcze to muszę dziabnąć. Niech to się przepala. No, mam parę patyków, jeszcze trochę kwiatków tu mi zostało. No to co widzicie po prostu. Byłem na wyprawie, mam 7 sztabek żelaza, jeszcze nie zrobiłem nic poza wiaderkiem i nożyczkami do owiec, także no taki domek. On na razie jest tymczasowy, tylko z drewna. Po prostu tutaj wyciąłem drzewa, nowe zarosły, tutaj <laughs> kawałek uciąłem też. No i mniej więcej tak to wygląda. Tutaj się będę rozbudowywał, większy ten domek będzie na pewno. Na razie tak go zbudowałem na szybko, żeby sobie był taki jaki jest. Tutaj nie wyliczyłem, powinienem zrobić jeszcze raz to ze schodów wyżej. Także no widzicie, tak to wygląda. No, ciasny, ale własny. Tam już słońce zaszło. I tak, ło! Tu mam jedno zejście. Tu gdzie pochodnie idą, w dół. I kurde, zawsze tu mam problem z tym. No what the f...
Tu, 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 a tam mam drugie zejście. Tam, gdzie są trzy pochodnie. I to przejście prowadzi wprost do moich krów, które musiałem niestety zrobić na dole. Tam za tymi czterema pochodniami. Nie wiem, czy stąd będzie widać. Tutaj nie ma zejścia niestety. Tam widać kawałek tego, kawałek zagrody. Tam są trzy krowy. Później będę je gdzieś sprowadzał w jedno miejsce, wszystkie zwierzęta, ale póki co na razie muszą być takie odosobnione. Najważniejsze, że tutaj mi się udało ten trójpak zwierząt złapać, właśnie przede wszystkim świnki. Pokarm, pokarm. Tam są jeszcze dwie, ale one będą, że tak powiem, na rzeź. No i węgla trochę zdobyłem, tutaj jest zejście takie w dół się wkopałem. Będąc na dole zauważyłem, że tu jest złoże węgla, także tu się wkopałem w dół. I tam na dole było złoże. No i tam są krowy, jak widzicie. Może tutaj jakieś zejście. Pomyślę też nad jakąś windą, z tego względu, że tłoki te zwykłe nie potrzebują, no nie muszą być sticky, <laughs> że tak powiem, lepkie nie muszą być. Tam jest creeper. No i co? Ja już się w sumie nagrałem trochę tutaj, więc myślę, że zakończę ten odcinek. No szkoda, że po prostu tamten świat się skończył, <laughs> zmarnował. No ale myślę, że tutaj będzie o wiele więcej przygód. Także, bo jest świat przede wszystkim ładniejszy, to muszę przyznać, że tam jest blisko właśnie łąki są, bagno jest niedaleko, także no po prostu będzie fajnie. Tutaj mam lasek taki, także stąd też można pójść, a tam coś jest, pająk. Tam coś się świeci. Spadaj, pająku. Skąd ty się wziąłeś w ogóle tutaj? A, dobra. No także widzicie, tu jest bagno niedaleko, także chodź, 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 zombiaku, chodź, chodź, chodź. Haha, loser. No właśnie tam ta jedna owca też spadła. Pająk. Uuu. Chodź tu, złap mnie. To też tutaj wybudowałem, bo tutaj była jedna wielka wyrwa w tym. Także to jest zabudowane. Tutaj szybko je złapałem. No i musiałem oczywiście najpierw znaleźć żelazo, zrobić tutaj farmę moją. Szkieleta. Czemu wy się spawnujecie tutaj, skoro jest jasno? Durnie. No dobra, to ja kończę ten odcinek, idę spać. Fajny ten domek jest, muszę przyznać. Skromny, ale fajny, fajny. Może dach jakiś zrobię świetlikowy taki. No dobra, to ja póki co kończę się. <laughs> Kończę odcinek, kończę się. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No i niestety <laughs> kolejny świat, kurde, nie wiem ile jeszcze światów będzie. No ale nic, to będzie na pewno dokończenie tamtej serii, tej mojej. Także wybierzemy się na wyprawę na pewno. Witaj, szkielecie.
Wybierzemy się na wyprawę na pewno. I no, będziemy szukać jakichś ciekawych rzeczy, ciekawych rozwiązań. Ja to sobie jeszcze ogarnę tutaj samemu mniej więcej, zobaczę co, gdzie mogę zbudować. No na pewno tutaj będzie większy ten dom, dlatego właśnie ten teren cały wyrównałem. Też mi sporo czasu i łopat to zajęło. Tutaj zostawiłem to już na górze, niech tak sobie będzie. Dobra, trzymajcie się, na razie, pa.